Witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Aleksor dziewięćdziesiąt dziewięć, a dzisiaj obejrzymy sobie powtórkę nadesłaną mi przez gracza Asunder Name z klanu Husaria. A powtórka jest oczywiście na jakże przecudownym niemieckim czołgu super ciężkim dziesiątego poziomu, jakim jest E sto. Jak widzimy, Asunder postanowił y, przybrać opcję defensywną w tej grze, oczekując przeciwników, którzy będą nadjeżdżali z tamtego zakątka. Gdyż nagle, a nagle, nagle spostrzega jadącego leoparda. Och, pechowy strzał z H E K, licząc na penetrację. Niestety zdążył się niestety leopard obrócić i nie wyszło tak jak chciał, lecz strzał z a, e, p-, pocisku przeciwpancernego kończy robotę. Już jest, już tysiąc osiemdziesiąt uszkodzeń jest na koncie. I teraz jest sytuacja dość ryzykowna, gdyż Asunder został sam na trzy czołgi ciężkie. Chińskiego W Z sto jedenaście cztery, jeden cztery i niemieckie E siedemdziesiąt pięć i E sto. Asunder postanawia zmierzyć się z W Z-em. Obydwoje trafiają w siebie nawzajem. Gdy nagle E siedemdziesiąt pięć wyjeżdża. Tra- Nieszczęśliwie trafia w gąskę. Asunder wo-, woła sojuszników o pomoc, lecz ci niestety nie są w stanie udzielić wsparcia. Gdyż sami f-, e, walczą na wzgórzu z am-, brytyjskim medem i inną niemiecką dychą. E siedemdziesiąt pięć strzelił, lecz nie przebił. To dawało W Z-owi do myślenia, że e, esetka obróciła wieżę, lecz się zdziwiła, kiedy oberwała za te piękne sześćset uszkodzeń. I teraz co? W Z się chce wychylić. Esetka strzeliła, nie przebiła. E siedemdziesiąt pięć strzelił, W Z się wychyla i przez to zostaje zmieciony z powierzchni planszy. Asunder teraz, y, postanawia zaatakować E siedemdziesiąt pięć, wiedząc, że ma szansę walki z nim. Ten niestety go przebija. Ten trafia go za sześćset pięćdziesiąt jeden. Zaczyna się bitwa na bliskim dystansie. Wygląda to, że Asunder próbuje się skleić z E siedemdziesiąt pięć, żeby nie mógł go za bardzo przebić. Tu jest troszeczkę błąd, wyjechał za daleko, przez co dał się przebić aż za pięćset osiem. Jest teraz tylko jedna szansa. Skleja się, pokazuje przód. E siedemdziesiąt pięć jest bliski przeładowaniu, teraz liczą się sekundy. I Asunder strzela pierwszy.
Proszę. I wygrywa pojedynek jeden na dwóch. cztery tysiące sześćset trzydzieści uszkodzeń, dwa tysiące dwieście zablokowanych i trzy fragi. No powiem, że esetka mogłaby teraz dostać medal Defendera. Tak moim skromnym znaczeniem. No cóż, mamy medal pierwszej klasy. Duży kaliber. Jak widzimy, dwa tysiące sześćset dziesięć doświadczenia i czterdzieści trzy tysiące dziewięćset sześćdziesiąt pięć kredytów. Całkiem dużo, jak na czołg dziesiątego tieru, który <laughs> zjada dość dużo kredytów na bitwę. Cóż, to byłem ja, Aleksor dziewięćdziesiąt dziewięć. Dziękuję za oglądanie, za wysłuchanie. Jeśli chcecie więcej, to napiszcie mi proszę waszą opinię w komentarzu. Zasubujcie ten czerwony guziczek, żeby być na bieżąco. A żeby jeszcze lepiej mnie wspierać, kliknijcie ten dzwoneczek, żeby nie pominąć żadnego nowego filmu. Jeśli się wam film spodobał, dajcie łapeczkę w górę. Jeśli się wam nie spodobał, dajcie łapeczkę w dół. Cóż, jeszcze raz, to byłem ja i żegnam się z wami dzisiaj. Ciao!